Kai jest odważnym i porywczym ninja ognia. Głosu użyczył mu Grzegorz Kwiecień. Razem z siostrą pracował w czterech broniach, należących do ich ojca Raja. Ojciec często opowiadał im historię o smokach. Po stracie ojca Kai został głową rodziny. Gdy pracował razem z siostrą, podszedł do nich Sensei Wu. Po krótkiej rozmowie Sensei Wu zniknął. Chwilę później wioska została zaatakowana przez Samukaja i jego armię szkieletów. Kai wraz z siostrą walczyli z nimi, gdy nagle naprzeciwko Kaja stanął Samukai. Kai odpierał jego ataki, ale jego przeciwnik wyrzucił z jego rąk miecz. Kai upadł, ale zanim Samukai zdążył zaatakować, sam został zaatakowany przez Senseja Wu. Sensei uratował Kaja przed spadającą bambusową wieżą. W tym momencie Samukai wrócił do czaszkowozu, a szkielety porwały jego siostrę. Sensei Wu opowiedział Kajowi historię krainy Ninjago. Później Sensei Wu zabrał go do klasztoru Spinjitzu. Kajowi nie udało się przejść pola treningowego. Następnego dnia, po wielu nieudanych próbach, udało mu się pokonać tor przeszkód w odpowiednim czasie. Podczas treningu musiał również uderzyć manekina. Po kilku nieudanych próbach Sensei Wu opowiedział mu o przeszłości jego ojca. Po opowieści Senseja udało mu się strącić głowę manekina. Kai jest jak ogień, dziki i niebezpieczny. Czasami zachowuje się jak wulkan. Wystarczy jedna rzecz, by wybuchnął. Jest szybki w działaniu i we wpadaniu w gniew. Woli działać sam, niż polegać na innych. Błyskawicznie działa, błyskawicznie atakuje i błyskawicznie wpada w poważne tarapaty. Jest zdecydowany, porywczy, zręczny i szybki. Nie zna strachu ani cierpliwości. Jest strasznie nerwowy i zazdrosny o swoją siostrę, gdy widzi, że jakiś chłopak ją podrywa, flirtuje lub chce się z nią umówić. W jego oczach pojawia się wściekły ogień i przegania wielbiciela. Mimo wszystko pogodził się z faktem, że kocha ona Jaya i choć czuje niesmak, akceptuje to, bo w pełni ufa swojemu przyjacielowi i chce, by jego młodsza siostrzyczka była szczęśliwa. Jako syn mistrza ognia, Kai posiada wrodzony żywioł ognia, którym pierwotnie mógł władać tylko używając miecza ognia. Po osiągnięciu pełni swoich możliwości był w stanie samodzielnie kontrolować ogień, a także zamieniać się w czystą energię tego elementu, lewitować oraz otaczać się odporną na wysokie temperatury kulą ognia, w której mógł chronić również innych. W wyniku walki z pożeraczem światów stracił większość swojej energii żywiołu, przez co nie mógł już władać ogniem. Częściowo odzyskał tą zdolność w świątyni światła, choć mógł używać swojej mocy tylko poprzez ostrze żywiołu ognia.
Faktyczną kontrolę nad ogniem odzyskał dopiero, kiedy Lloyd oddał czterem ninja resztę swojej złotej mocy. Krótko po turnieju żywiołów Kai nauczył się wzywać smoka ognia, a podczas konfliktu z Roninem połączył go z duszą jednej ze smoczych strażniczek pierwotnego rdzenia. Kocha muzykę oraz breakdance. Nie potrafi jeździć na rolkach. Panicznie boi się wody. Nazwa Kai oznacza silny, zwycięstwo oraz odzysk w trzech kulturach azjatyckich. Jego imię także pochodzi od japońskiego słowa akai, oznaczającego czerwony. O jakiej postaci z Ninjago chcecie kolejny odcinek? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Kai.
It's not for me to say.